Looked as though they'd grown out of the landscape.
Chaty wyglądają, jakby wyrosły z ziemi.
Once a thriving community, the huts are now crumbling, having been abandoned when the rains failed and the family had to move on.
Kiedy zapanowała susza, rodzina musiała się stąd wyprowadzić.
Can we have a look around outside?
Rozejrzyjmy się.
And that's the, the other part for goats and sheep.
For goats and sheep, a little boma for goats and sheep.
To boma dla kóz i owiec.
Boma is the word the Maasai use for the fencing they construct out of spiny bush around their village.
Boma to określenie ogrodzenia wykonanego z kolczastych krzewów.
If it looks vicious, it needs to be.
Bez niego kozy, a nawet dzieci, mogą paść ofiarą dzikich zwierząt kręcących się w pobliżu.
The cattle and indeed Maasai children might otherwise provide a meal for the wild animals that roam this territory. Miteli, if there were twenty-two wives, how many children were there?
Skoro miał dwadzieścia dwie żony, to ile dzieci?
Yeah, yeah, they counted their, his children.
Policzono je w sumie sześćdziesięcioro ośmioro.
sixty-eight children.
Yes.
Were they all his own?
Aż tyle. Wszystkie były jego?
Ketejo ainenena pookin?
Ee pii ainyor.
Say yes.
Yes, they were all his own.
Yeah.
Tak, to jego dzieci.
Did the wives get on?
Żony także się wyprowadziły?
Yeah, nemera nkituak shida.
Iya meeta amu kumok nkishu kebore nkishu ena boo.
Yeah.
Tak.
Yeah, yeah, he said yes. And uh,
We had to start looking for a campsite in good time, as night falls quickly in this part of the world.
Musimy zacząć szukać miejsca na obozowisko, bo zmrok szybko zapada.
We'd be camping Maasai style, no pits and tents, just the vegetation around us for protection.
Rozbijemy obóz Masajów bez namiotów, a bezpieczeństwo zapewnią nam rośliny.
he said this is a good place for
We're going to stay here.
Nikiponu aimunye ene pee kintabaiki ene. Nikinkunaki taa inji peepuku taata pishomi tende wueji nikinuk ene.
He said this is place a spot for to camp, and because we, there's a last uh,
Mówi, że to dobre miejsce na obóz.
There was an old fire
Tu już kiedyś palono
yeah, there was
here with the three stones,
ognisko.
a fire here, so we just make around here.
yeah. We're going to put a
Ustawimy bomę.
Yeah, we, we make our boma here, and we make a door through here.
boma up around here for protection.
W tym miejscu, a tu będzie wejście.
Okay. Then we make our place to sleep here.
Sleep here.
Spać będziemy tutaj.
I'll get the fire going.
Rozpalę ognisko.
An old weaver bird's nest makes ideal natural tinder.
Stare gniazdo znakomicie nadaje się na podpałkę.
I've heard that you always light your fire first, is that true?
To prawda, że najpierw rozpalacie ognisko?
Yes.
Yeah? Why is that?
Dlaczego?
Uh, because this can help us to
Ponieważ to pomaga w zakładaniu obozowiska.
to make everything. So to chase every, maybe there's animals, they can smell uh, smoke, and then we'll get
Jeśli w okolicy są jakieś dzikie zwierzęta, poczują dym i wtedy się wyniosą.
They go away.
out here.
So the fire is the most important
Yeah,
Czyli ognisko jest
thing.
it's very, very important.
najważniejsze.
Yeah.
And for the people of Maasai, they smell the smoke, they can identify where the where people live.
Dym wskazuje także ludziom drogę do obozowiska. Tym, którzy mogli się zagubić.
So if someone gets lost, you can
Yeah,
Tak, mogą
find them by the smoke.
yeah, yes.
trafić do obozowiska.
For those who are lost, they can come and find where you live.
These African woods are like iron. I don't bring a really fine cutting tool here because they've damaged the edge.
Afrykańskie drzewa są bardzo twarde. Delikatne ostrza na nic się tu nie zdadzą.
Just a very simple crude tool like this.
Najlepsze są te proste, mocne.
Mind you, it still has to be sharp.
Muszą być jednak ostre.
It takes quite a bit of wood to make the barrier around our camp.
Potrzeba dużo drewna, by ogrodzić nasze obozowisko.
This is, uh, this is one place I don't load my arms up with firewood.
Nie noszę całych naręczy, bo tu mogą być skorpiony.
This is exactly the place you find a scorpion.
Przynoszę po jednej kłodzie.
One bit at a time.
Take care of scorpion and the snake.
Yep. Okay.
In this one here?
So there seems to be a bit of a gap here, Lemoyne.
Tu jest przerwa, trzeba ją czymś zastawić.
Yeah, he's but no, he's coming to close by using this.
He's gonna close it with that. All right, I'll get out of the way. <laughs>
Właśnie chcę to zrobić.
Oops! Oh, sorry. This is now.
Peekulokino.
Do you see the way?
Zwróć uwagę, jak to kładzie.
Mateli was using the same technique as in the old village, with thorny bushes to protect us against the wild animals.
W ten sam sposób ułożona jest zeriba wokół wioski. To ochrona przed dzikimi zwierzętami.
These uh, thorn bushes take you a little bit by surprise when they fall down. You can see why they're such an effective deterrent for wild animals.
Ciernie dość głęboko ranią, dlatego są tak dobrą ochroną.
Sleep on the on the on the on the.
Well, I put loads down. I'm, I'm quite big.
Dla mnie połóż więcej, duży ze mnie facet.
I think that's enough.
Okay, good.
Yeah. But in the jungle, you are not.
Powinno wystarczyć.
You don't sub, you don't sleep. You don't sleep while here.
Nawet w dżungli nie trzeba spać na ziemi.
Yeah. What are the rocks for, Lamont?
A kamienie?
Uh, he's just making the part of the
To część legowiska, żebyś nie przekręcił się w ognisko.
yeah go to roll on the fire.
Ron is yeah.
Might you might have a nightmare and to roll to the
Na przykład gdyby przyśnił ci się koszmar.
You might have a nightmare.
fire.
What, with me sleeping here? <laughs>
Ja jestem twoim największym koszmarem.
I'm your worst nightmare, Lemoyne. <laughs>
The perfect way to keep warm and yet safe away from the embers.
Dobry sposób, by było ciepło, ale i bezpiecznie.
Ray, this is a place for firewood.
Yep.
You get any fire, firewood you bring here.
It's always interesting to see how different cultures go about organizing their camp.
Zawsze interesowało mnie, jak różne plemiona organizują obozowiska.
And this was the first time I'd seen how the Maasai sleep safely in the bush, away from the village.
Pierwszy raz widzę, jak zakładają je Masajowie.
This looks really comfortable. I mean, this is a, a sleeping area, and uh, this is the posture springing, if you like, and also keep you out of the dirt.
To wygląda na bardzo wygodne legowisko. Robione na wymiar.
Brilliant.
Nie muszę spać na gołej ziemi.
Very, very comfortable, cozy.
Będzie mi wygodnie.
Ejoito iyie ainining.
Yeah.
Iyie nining enijo.
Once we'd settled in for the night, Miteli got out his goat stomach pouch and tucked into his stew.
Obozowisko gotowe, więc Miteli sięgnął do koziego żołądka.
Ena nai naishori aiken. Yeah.
The camera crew went back to their camp, leaving me to carry on filming with a small home video camera.
Ekipa wróciła do obozu, więc teraz sam kręcę małą kamerką.
We pulled our door across and continued our supper.
Zamknęliśmy drzwi i kontynuowaliśmy kolację.
The ranger, Lemoyne, seemed to prefer my ration pack to the stew.
Strażnik wolał moje racje żywnościowe.
It was great to spend the night out and share stories around the campfire, talking of cattle, wives, and, well, you should have been there.
Miło było spędzić taką noc i przy ognisku słuchać opowieści o krowach, żonach i innych sprawach.
Right then, which way?
Którędy?
This way? Yeah. Okay. I'm looking forward to seeing this.
I was surprised when Miteli suddenly led us into a hidden gorge.
Byłem zaskoczony, kiedy Miteli wprowadził nas do wąwozu.
I had no idea that this landscape held such a treasure.
Nie sądziłem, że coś takiego można tu znaleźć.
This is Olkarion Gorge, and it's a tremendous breeding place for the griffin vulture.
To wąwóz Olkarion, miejsce lęgowe sępów.
This is an incredibly interesting plant. It's one of the most poisonous plants on the planet.
To jedna z bardziej trujących roślin na ziemi.
It's from the seed of this plant, the castor bean plant, that the poison ricin is produced.
Z jej nasion produkowana jest silnie trująca rycyna.
And that poison is so effective that it was used by Soviet secret service to carry out assassinations.
Była nawet wykorzystywana przez sowieckie służby specjalne. Ostatnio zainteresowali się nią terroryści.
And in recent years, of course, terrorists have taken an interest in the plant.
At every turn I saw plants I recognized, and so many of them have uses.
Wszędzie widziałem wiele znajomych i użytecznych roślin.
Fantastic. Look at all this aloe.
Na przykład ten aloes.
I think um, I'll cut one of these leaves.
Odetnę jeden z liści.
You can see all the juices dripping out.
Już widać cieknący sok.
Of course, we use aloe a lot these days for treating skin conditions, particularly as a, an after sun, which is very effective for skin protection.
Aloes wykorzystywany jest do opatrywania różnych ran, zwłaszcza poparzeń. Oczywiście roślina ma wiele innych zastosowań.
It has a lot of medicinal uses. I'm going to show you what we can do with it in the field.
Najpierw trzeba odciąć kolce.
The first thing to do is to cut off the thorns on the side, like that. Then slice it down the middle like this, and then this can be peeled apart
Teraz naciąć. W ten sposób. Teraz można to rozerwać.
like this. And this can be used as a medicine on the skin.
Mamy lekarstwo na podrażnienia skóry.
It doesn't have all the properties of the preparations that we carry with us, but that is field expedient use of the plant.
Nie jest tak skuteczne jak to, które mamy ze sobą, ale od biedy wystarczy.
Very, very soothing.
Działa kojąco.
Mind you, you have to make sure you get the right plant.
Trzeba użyć właściwej rośliny.
Uh, other plants that look like aloe, if you did this, would burn your skin.
Inne, podobne do aloesu, mogłyby wywołać podrażnienie skóry.
So it's important that you know the right plant. Miteli, do you use this as a medicine?
Używacie tego jako lekarstwa?
Ee.
Yeah, it's a medicine. They use sometimes to drink for diarrhea, to clean your stomach, and for the wounds, and sometimes to a drip for cow's eyes.
Tak, w razie biegunki albo bólów żołądka. A także do opatrywania ran i jako krople do krowich oczu.
Despite the abundant vegetation, finding water was never simple.
Pomimo bujnej roślinności znalezienie wody nie jest łatwe.
Then Mateli revealed a secret weapon.
Miteli ma jednak coś w odwodzie.
Naa ore orrekie ele likilew naa olikirurokinye oshi nkishu nkariak tele keju tenewueji.
He told me that the Maasai had hidden this spade here for as long as he could remember, so passers-by could dig for water whenever they needed it.
Powiedział, że ta łopata jest tu odkąd pamięta. Jest więc czym wykopać dół w poszukiwaniu wody.
And sure enough, he knew exactly where to look.
Dobrze wiedział, gdzie kopać.
As we walked, the landscape changed again.
Otoczenie znowu się zmieniło.
The path narrowed and the rock faces towered above us.
Weszliśmy między wysokie skały.
We were entering a canyon, a lost world hidden away from the scorching plain.
Jakże inny jest ten kanion od wielkiej równiny.
In arid landscapes, canyons like this offer immense protection for anyone who's lost.
W jałowym terenie kanion daje schronienie tym, którzy się zgubili.
Perhaps the most important thing is the geology here helps you to find water.
Budowa geologiczna wskazuje źródła.
Firstly, because when there's a change in the strata, you often find water coming to the surface, but also these tight canyons often shade the water from the sun, which means it doesn't evaporate.
Kiedy zmienia się podłoże, woda wypływa na powierzchnię. Ciasne wąwozy rzucają cień i woda nie odparowuje.
And of course, water means life.
A woda to życie.